Cześć, witam. Dziś nadaję prosto z PGR-u. Zanim zacznę odcinek, bardzo duże podziękowania dla widzów za ostatnie tak liczne komentarze w sprawie moich tutaj przypadłości na mojej wsi, czy tam w mojej wsi, gdzie mieszkam. Szacun dla Was i powiem Wam szczerze, że macie dużą rację. Robię swoje, będę robił swoje i jak się komuś to nie podoba, to po prostu jego problem. Podchodzę do tego w ten sposób i bardzo duże właśnie podziękowania dla Was. Dobra, zaczynamy temat. Dzisiaj co się dzieje, co się dzieje? Stoimy na podwórku. 2-3 dni ostatnie, nie ma żadnej pracy polowej, nic nie robimy, nie kosimy kukurydzy, kukurydza tam daleko, tam sobie parkuje. Niestety po ostatnim wjeździe na pole przez noc, potem przez kolejną noc, dolało ponad 50 litrów wody na metr kwadratowy. No fajnie, cieszymy się, mamy opady, ale tak troszeczkę, troszeczkę wolniej, żeby można było dokończyć pracę, tak? Oczywiście to jest żartem, żeby ktoś tego nie odebrał, że nie pada źle, pada też źle. No nie mogę skończyć koszenia kukurydzy, zostało mi do poorania 20 hektarów na ziemniaki i inne uprawy wiosenne. No i jeszcze muszę zrobić gruberem duże pole, jeżeli chodzi o piachy, czyli 64 hektary uprawię gruberem, kierowcem chyba dwójką albo jedynką, zobaczymy. I będę miał zamknięty temat. Tak więc taki tydzień dobrej roboty w polu mi brakuje, no ale no non stop dolewa i słabo to widzę. Dobra, to już jest temat wyjaśniony. Zobaczymy, jak to się jeszcze skończy. Chciałem poprosić tutaj znajomych z okolicy, co mają kombajny na gąsienicach, aby dokończyli mi to, ale oczywiście przyjechać na 4 hektary, czy tam niecałe 5, nikomu się to nie opłaca, mimo że oferowałem dopłatę za drogę, za wszystko, też nie. Trudno, trzeba czekać albo coś rzeźbić do bizona, ale już mi się nie chce po prostu <laughs> kolejnej modyfikacji wprowadzać. Pożyjemy, zobaczymy. Ładowarka JCB poprzez te dni przestoju dostała most, został złożony w całość. Jedyne, na co jeszcze teraz czeka, to na olej do mostu świeży i tyle, jest gotowa do odbioru. Jeszcze raz odpowietrzę hamulce, ponieważ już raz odpowietrzałem, ale postała 2 dni. Można jeszcze raz dla świętego spokoju spróbować zrobić odpowietrzanie i będzie to z głowy. Rura do bizona długa, leży pod płotem, porzucona, nowa, tak wiem, bardzo, bardzo nieprawidłowo, ale zostanie na koniec sezonu, jak już przestanie być kombajn wyciągany non-stop spod wiaty, to zostanie schowana. No i chyba raczej na przyszły rok zamontowana i nie raczej, tylko na pewno, mimo że ta już mówiłem, że jest zmęczona i jeszcze ten sezon odpukać zmęczyła.
To jest do odstrzału. Tutaj co dalej? W sumie to nic. Dzisiaj zabieramy się za warsztat. Ja trochę już tam posprzątałem, ale zrobiłem kilka innych jeszcze manewrów. Tutaj do beczkowozu już został dokupiony trzeci wąż. Już mam trzy węże. Każdy wąż innego koloru. Ten jest stary, najpierwszy od HTS-a, ten był drugi, ten jest teraz trzeci nowy. I co generacja węża, to każdy wąż jest bardziej elastyczny i każdy wąż jest bardziej lekki. Tamten jest toporny, mimo że jest krótki, ten taki średni, a ten już teraz jest najlżejszy, no i najbardziej elastyczny. Ale zobaczymy z biegiem czasu, czy zesztywnieje, czy nie. Taka sytuacja. O. I możemy śmiało ruszać na warsztat. Oczywiście jeszcze panuje tutaj skromny bałagan, ale ten bałagan porządkuję w taki sposób, że składam poszczególne projekty, drodzy widzowie. V8 400 koni. Jakby dobrze poszło i jak dalej będzie przestój pogodowy, to na dniach. No dzisiaj nie sądzę, żeby w tym odcinku, aczkolwiek może odcinek przedłuży się, dobra, nieważne. Na dniach go po prostu uruchomię. Głowice dokręcone, położone na te uszczelki jak trzeba. Wszystko pięknie się spasowało. Wszystko pięknie leży, gumy lekko wyciśnięte, czyli będą szczelne. Wszystko na razie zanosi się na sukces, ale to można będzie zweryfikować wtedy, kiedy jednostka zostanie uruchomiona. W dzisiejszym właśnie odcinku skupiamy się głównie na tym. No i próbujemy to złożyć w całość. W międzyczasie tu mamy kolejnego John Deere'ka. To jest sam słupek do kapitalnego remontu, a tam zaczniemy może składać tamtego. Ogólnie jeszcze jest plan taki, też nie wiem, czy to na ten odcinek, strasznie się niezdecydowany jestem, bo nie wiem, za co się brać. U mnie to jest tak, że jeżeli nie ma pracy w polu, są dni przestoju ze względu na pogodę, no to są prace inne, tak? I bardzo dużo innych prac. Takich właśnie typowych porządkowych, typowych działalnościowych, że tak powiem. Tamta ładowarka, to, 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 to. No wszystkiego jest od groma, tak? Tak więc ja nie stoję nigdy i nie czekam na pogodę, że jak się poprawi, to ruszam. Nie siedzę i nie piję, no wiadomo czego, tylko kręcę, kręcę, co popadnie, co w rączki wpadnie. Nie wiem, jak tutaj jeszcze sobie tu pomeblować to, ale mam zamiar oddelegować do innego pomieszczenia most na 6x6 lub go złożyć, zobaczymy, i niech na razie leży złożony. Silnik V8 do giganta, często pytacie, kiedy wyląduje. Podaję taki wstępny termin i najprawdopodobniej to się już wydarzy latem przyszłego roku. Dlaczego tak? Zobaczycie w dalszych, dalszych odcinkach, prawdopodobnie na wiosnę, bo aczkolwiek może prędzej. Jeszcze czas pokaże. Dobra, bierzemy się do działania. Co dzisiaj przy V8? Włożyłem już tłoki, położyłem głowice, głowice dokręcone, dokręciłem je wczoraj wieczorem, czyli dzień prędzej. Teraz jeszcze raz polecę tym samym momentem po wszystkich szpilkach, bo jak głowica przez noc sobie poleżała, dokręcona, to prawdopodobnie się lekko to ułożyło.
Założymy wtryskiwacze, uzbroimy górę, dół. No i można będzie robić eksperymenty. Jeszcze zostało do obrócenia turbo, tak jak mówiłem kiedyś, kto pamięta. Wykręcić tą szpilkę, odkręcić turbo, obrócić je w tą stronę. Dlaczego? Żeby dolot powietrza, który znajduje się z tej strony przy tym silniku, w ciągniku znajduje się z tej strony, w starym turbo. Tu wychodzi takie kolano w tamtym typie i tutaj idzie prosto do filtra, tak? Wydech prawdopodobnie przy obróceniu, co kiedyś wspominałem, że chcę zrobić, aby był z drugiej strony na boku, przy słupku, nie trafi tam, tylko po przekręceniu tak fizycznie turbiny, on gdzieś wyjdzie tutaj, czyli coś na zasadzie, jak jest znowuż kolano z oryginalnej turbiny, bo w oryginalnej tej pierwszej turbinie jest do tyłu kolano. Tu teraz damy od boku, ale będzie blisko środka oryginalnego otworu w masce u góry, aby mógł on pionowo wyjść w swoim miejscu. Tak więc, tak wstępnie z tych pomiarów, które zrobiłem wczoraj, tak to wynika, tak? Tak więc kręcić, działać i odpalać. Kilka godzin później, już nie powiem, w jakim dzisiaj jestem nastroju, postaram się tego nie pokazać. No i od razu mówię, nie, to nie żona. <laughs> Drodzy widzowie, wtryskiwacze przeszły kompletne pranie, czyszczenie, wszystko w myjce ultradźwiękowej. Teraz mamy tak, wymyłem tylko 3 końcówki specjalnie na potrzeby filmu. Reszta wszystko jest, idzie nowe. Jeden wtryskiwacz po umyciu już mamy tutaj. Reszta wtryskiwaczy już jest zaparkowana. Tu jest wszystko przygotowane do montażu. Już parkuję na silniku z nowymi uszczelkami. Tutaj zakrywam wloty, żeby nie nabrudzić. Ale wracamy do stołu i teraz tak. Końcówki, które były oryginalne w tym silniku, to są standardowe końcówki. Widać, jest logo Jamza. Wszystko ładnie jest, wszystko gra. No i te końcówki są czterootworkowe i z otworkami centrującymi. To są te dwa największe. Te otworki mają trafić we wtryskiwaczu na specjalne kołki, ponieważ te otworki w tych końcówkach wtryskiwaczy właśnie są, można powiedzieć, kierunkowe. Mają określony kierunek i tak muszą w tym położeniu znajdować się w komorze spalania. Teraz tak, mamy końcówkę tuningową, tak możemy to nazwać. Tak jak widzicie, one już nie mają żadnych otworków ustalających. Jak je nie zamontujesz, jest poprawnie, ponieważ mają inny kąt rozpylania i one mają 5 otworków. Te, przypominam, mają 4. Te mają już 5 otworków i mało tego, że mają 5 otworków, mają dużo większe te otworki. Nie uda mi się tego pokazać. O, jest. Słabo widoczny. Ręce się trzęsą jak staremu pijakowi, ale to nic. A może tu mi się uda. Ten otworek było widać?
Też widać taka średnica kontra taka średnica. No widać ewidentnie. Tak więc końcóweczki z dużo większą wydajnością, z dużo większym przepływem paliwa. Tak więc do zasilania silnika, do zaopatrywania w paliwo komory spalania są idealne. Mało tego, ustawiam je na deko wyższe ciśnienie. Te oryginalne idą na 175. Tutaj dajemy 200 atmosfer. Tu już mam jedną końcóweczkę ustaloną. Znaczy ustaloną, ustawioną. No, na rurce się trzęsie temat. Zobaczcie. Pięknie mruczy. O. Teraz tutaj. No, jeszcze raz. Pięknie. 200 atmosfer, każdy jeden tak samo. No i montuję to do silnika. I powiem Wam szczerze, aż się tego boję tematu. Jeżeli aż takie idą różnice w zasilaniu, w dawce paliwa, bo pójdzie dawka paliwa większa, no to mamy też większą ilość powietrza spowodowaną zamontowaniem wałka rozrządu o większych krzywkach. No to może być ciekawie, bardzo ciekawie, aż się boję tej przeróbki, co z tego wyjdzie. Kolega Sergiej już się śmieje, że 420 koni, ale bądźmy realistami. Jak wyjdzie te 400, to już i tak będę zadowolony i już będzie wystarczające, jeżeli chodzi o takie modyfikacje na silnikach. W tym czasie, kiedy było jeszcze widno, nie nagrywałem, przywiozłem coś właśnie do tej jednostki, ale to za moment. I to jest właśnie to. Mamy intercooler od Scanii. Model intercoolera używany w bardzo wielu modelach aut ciężarowych marki Scania. To jest intercooler od Scanii z silnikiem również V8 o pojemności 16 litrów. No tutaj mamy 14 z hakiem, tu było 16 litrów, tak więc w zaokrągleniu oczywiście, tak więc pojemność no ciut była większa, aczkolwiek im większy intercooler, tym lepiej, tak? Podpowiadaliście w komentarzach przy wszystkich materiałach poprzednich, w których pytałem właśnie o zastosowanie intercoolera. Oczywiście jest to używka. Dostałem od chłopaków z wszystkimi uchwytami, poduszkami i wszystkimi tutaj, o, takimi elementami nośnymi, można powiedzieć. Aczkolwiek powiedzieli, że śmiało można go przykręcać w każde jedno miejsce, gdzie ma w ogóle jakiś gwint. Intercooler jest po myciu, ale troszeczkę będę musiał nad nim popracować, bo przelot on ma bardzo dobry, bardzo takie niezbyt gęste te wszystkie blaszki w żeberkach, ale no wiadomo, jak to przy demontażu bywa, gdzieś coś się trafi, gdzieś się lekko go przyhaczy czy coś.
Sprawdzimy go na szczelność, ale chyba nie do końca, bo jeżeli ktoś sprzedaje części, no to raczej by uszkodzonych części nie trzymał na sprzedaż, tak? Tak więc trochę nad nim się popracuje. No i wymiarowo pasuje idealnie, jeżeli chodzi o machy i chłodnicę kierowca. Ogólnie mam zamiar go wstawić tak, że przed nim... Gdzie lecisz? Już by się przewrócił. No. Przed nim gdzieś na tej wysokości zamontuję chłodnicę oleju układu wspomagania. Dopiero intercooler, a następnie reszta chłodnic, ponieważ no tak akurat pod maską to pasuje. I tak na szybko patrząc tu właśnie przy dwójce, tam, czekajcie, o, to, tam to pierwsze takie żebereczka bliżej. O, i tutaj jest bardzo dużo miejsca między tymi chłodnicami, ale jeszcze kawałek będę musiał tą chłodnicę tego oleju wspomagania, co widać, kawałek będę musiał ją i tak odsunąć do przodu. Tak więc tu właśnie idealnie to, drodzy widzowie, będzie pasowało i będzie jechało. O, tu są uchwyty. Tu jest właśnie cała ta chłodniczka. Tam już dalej jest reszta kompletu chłodnic. Tak więc wszystko gra. O. No i powietrzanie. Odpowietrzać.
Olej.
Przerwa. Leci. Dobra, czasem wypiertentegować.
I jesteśmy po pierwszych próbach. Próby zakończone lekkim fiaskiem. Jest jeden problem, już odłożyłem kolektor. Widzieliście te zadymienie, on nie powinien tak kopcić. Jak trochę się rozgrzał, już kopcił dużo mniej, ale tak z przerwami i było widać, że po prostu gdzieś nie pracuje na jeden cylinder, on drży, tą stroną drży bardziej. Odłożyłem kolektor wydechowy i zobaczcie, od razu widać, leje z tego jednego cylindra. Nie wiem dlaczego. Tu mamy piękne spalanie. Tu jest wszystko ok, ale co się stało tutaj na tym cylindrze? Zadaję sobie to pytanie. On leje paliwem. I teraz tak. Pierwszy strzał, co idzie, to wyjmuję wtryskiwacz, sprawdzam, czy coś jest nie tak z wtryskiwaczem, ale to jest raczej niemożliwe po tak dokładnym ustawianiu tego wtryskiwacza. Mam obawy co do pompy wtryskowej, czy ona czasem tą jedną sekcją, to jest czwarta sekcja, czy ona czasem nie szwankuje, bo tego nie wiem, ani nie sprawdzałem tej pompy na stole, ani nic, ale jeżeli ktoś pamięta z odcinków ileś tam, ileś do tyłu, to też przed tym remontem, modernizacją też z tego cylindra były problemy. Skoro mamy zrobiony wtryskiwacz, to prawdopodobnie są dwie możliwości. Albo nieszczelna głowica, coś jest z głowicą nie tak, że nie ma ciśnienia spalania w niej, ciśnienia, żeby powstało w ogóle zapłon samoczynny, albo sekcja w pompie wtryskowej nie podaje odpowiedniego ciśnienia paliwa na ten cylinder i po prostu wtryskiwacz leje. To są dwa możliwe scenariusze i będę tutaj robił dochodzenie bardzo ciężkie. No szkoda, smutny jestem z tego powodu, ale takie projekty właśnie nie rodzą się od tak, powiedzmy sobie szczerze. Zanim jeszcze zakończę materiał, bo zbliżamy się do końca, po prostu powiem Wam, dlaczego to wszystko złożyłem w ten sposób, mimo że będzie intercooler i tak dalej. To wszystko po prostu jest poskładane do typowej próby, tak? Robię taką typową próbę tej pracy. Z tej próby wiem dokładnie, że zawory nie spotykają się z głowicą, nie ma takiej możliwości. Silnik wkręca się pięknie na obroty, bez żadnego problemu. Aż chcę wystartować z tych stojaków, drodzy widzowie. To, że tam trochę się dymiło, to nie miejcie mi tego za złe, ale ktoś jak buduje takie rzeczy, to po prostu to, że tak się poświęca, to jest dla niego normalne.
Kilka rzeczy będzie do przerobienia oczywiście właśnie pod ten intercooler, czyli obracanie turbinami, to wszystko mówiłem. Zastanawiam się jeszcze, tak grubo się zastanawiam, co zrobić ze sprężarką powietrza, czy ją po prostu odłączyć z tego zasilania i dać nie z doładowania, z dolotu czystego powietrza, tylko normalnie przypiąć bezpośrednio do filtra powietrza. Niech sama zaciąga sobie powietrze i tłoczy pneumatykę tam, gdzie ma tłoczyć. A tutaj zostawić już na golasa, tak jak ma być, pełne ciśnienie, bez żadnych tam dodatkowych wyjść, tak? To się zastanawiam, czy jeszcze tak zrobić, czy zostawić w tej formie jak jest. Niech sprężarka powietrza też ma doładowanie. No to takie są po prostu szczegóły do tego momentu. Parę rzeczy poprzerabiam, oczywiście powymieniam te opaski, co mi się wiecznie nie podobają, zawleczkowe. Miarka oleju z wersji ciężarowej, no musi zostać wymieniona, bo na razie nie mam takiej. Mimo że silniki dawcy byli, to nie mam takiej typowej, oryginalnej, więc na razie będzie musiała pozostać ta. Koła pasowe, alternator, to wszystko co było tutaj zostaje tutaj. No i na ten moment wygląda to w ten sposób. No kurde, nie spodziewałem się tego. Naprawdę się nie spodziewałem. Ale no co zrobić? Takie właśnie projekty tak właśnie powstają, tak, drodzy widzowie. Kończąc w tym bałaganie, mam nadzieję, że się będzie podobało. No i zobaczymy w przyszłości, po tych wszystkich dociągnięciach, jak ta jednostka będzie się zachowywać. Na pewno moment obrotowy już widzę, że jest dużo, znaczy nie moment, co ja mówię. No, silnik szybciej wkręca się na obroty, lepiej wkręca się na obroty i tak bardziej można powiedzieć, no ciężko brzmi, tak? Jest różnica w jego pracy, ale jeszcze mamy tutaj te małe niedomaganie i teraz trzeba ustalić, co to w ogóle za przyczyna, tak? To by było dzisiaj na tyle. No, pomału będzie robione dochodzenie. Może jutro jeszcze postaram się tutaj to ustalić. Jak ustalę, zrobię, od razu zaprezentuję, co jest grane, drodzy widzowie. Trzymajcie się wszyscy. Do następnego. Cześć.